Uważam, że kostkę może wziąć każdy i ułożyć ją w ciągu dosłownie jednego, dwóch dni. Jestem Igor Ośmiałowski, jestem studentem piątego roku biotechnologii na Wydziale Rolnictwa i Biotechnologii Politechniki Bydgoskiej. Od 11 lat zajmuję się speedcubingiem, czyli układaniem kostki Rubika na czas. Speedcubing polega na możliwie jak najszybszym ułożeniu łamigłówek pokroju kostki Rubika, mierzonym pod okiem sędziego. Moja pasja do speedcubingu wzięła się stąd, że na początku gimnazjum kolega pokazał mi, że da się ułożyć taką kostkę, że on to umiał zrobić w około 1,5 minuty. No i stwierdziłem, że ja nie mogę być, że tak powiem, gorszy. Kupiłem swoją własną kostkę na swoje 13. urodziny i siedziałem 5 godzin z poradnikiem, aż ją ułożyłem. Dosłownie następnego dnia zacząłem sobie mierzyć czasy. Było 5 minut, potem 4, potem 3. Po tych 11 latach jestem w stanie ułożyć klasyczną kostkę Rubika 3x3 w około 7 sekund. Poza tym występują też inne kostki, takie jak 2x2, 4x4, 5x5, 6x6, aż do 7x7. Brałem udział w 76 oficjalnych zawodach Światowej Federacji Speedcubingu WCA. W 2017 roku byłem wicemistrzem Polski w układaniu klasycznej kostki 3x3. 2 lata później, w 2019 roku, wygrałem Gdańską Ligę Speedcubingu. Od 3 lat właściwie również prowadzę online zajęcia. Jestem trenerem speedcubingu. Moim największym marzeniem i celem, jeśli chodzi o moją ulubioną konkurencję, czyli kostkę 3x3, jest osiągnięcie średniej na zawodach poniżej 6,5 sekundy. W mojej pracy magisterskiej badam zmienność genetyczną wśród mieszańców chryzantemy, naszych odmian z Politechniki. Na podstawie obrazów elektroforetycznych będę tworzył macierze zero-jedynkowe, które pozwolą mi ocenić, jak odmienne są od siebie te odmiany, jak blisko spokrewnione, czy pojawiają się nowe mutacje przydatne pod kątem hodowli następnych odmian. Planów na przyszłość mam bardzo dużo. Na ten moment poświęcam się mimo wszystko głównie mojej pasji do speedcubingu. Natomiast nie ukrywam, że praca w laboratorium, odkrywanie tego, co żyje, jest dla mnie również wielką pasją, więc myślę, że tutaj po prostu muszę poczekać na to, co przyniesie przyszłość i jeśli znajdę miejsce odpowiednie dla realizowania również pracy w zakresie biotechnologii, będę również to realizował.